Zmianie uległa identyfikacja wizualna, komunikacja marketingowa, a nawet tone of voice. Powiedzcie mi, dlaczego zdecydowałyście się na takie zmiany?
Zmieniłyśmy branding dlatego, że Fordata zmieniła się na przestrzeni minionych 14 lat. Od lokalnej spółki staliśmy się organizacją, która pracuje aktualnie z klientami z ponad 34 krajów. Użytkownicy naszego systemu pochodzą praktycznie z każdego kontynentu. Polska nadal pozostaje naszym głównym rynkiem, natomiast Europa jest tym obszarem, na którym skupiamy swoje działania i zależało nam na tym, żeby nowy branding nad tym nadążył, aby stworzyć identyfikację, która z jednej strony podkreśli nasze wartości, ale z drugiej strony pozwoli nam wyróżnić się na niezwykle konkurencyjnym europejskim rynku.
Wiesz, Kasia, wszyscy wiemy, że dzisiaj pewna jest tylko zmiana. Zmienia się technologia, zmienia się branża. Cały świat się tak naprawdę zmienia każdego dnia i no, zmiana stała się po prostu czymś normalnym w biznesie. Mnie osobiście bardzo spodobał się ten pomysł, żeby postawić na autentyczność, żeby pokazać nasz zespół, to kim jesteśmy, jak pracujemy. Jak zobaczyłam ten koncept, to od razu powiedziałam, że jestem na tak.
Rebranding to długi i kosztowny proces dla każdej właściwie firmy, dla każdej marki, szczególnie jeżeli jest w takim zakresie. Jakie miałyście obawy na samym początku?
Obawy, wiesz, ja zaufałam przede wszystkim naszemu zespołowi kreatywnemu, że poradzą sobie z tą zmianą. Dostali ten kredyt zaufania. Oczywiście jako analityczny umysł dopytywałam o harmonogram, o budżet, o uzasadnienie i tak dalej. Natomiast byłam za tą zmianą też dlatego, że my z Olą od lat jesteśmy zgodne co do tego, jakie wartości nam przyświecają i wydaje mi się, że ten branding to adresuje.
Mi osobiście zależało przede wszystkim na spójności identyfikacji wizualnej i spójności komunikatu, który kierujemy do klientów. Równie ważne było dla mnie to, aby ta nowa identyfikacja była w stanie podkreślić nasze wartości i wyróżnić nas na rynku wraz ze wzrostem skali naszej organizacji. Taką ważną rzeczą też było to, aby nowy branding nie był na tyle drastyczny, żeby klienci byli w stanie nas rozpoznać po tej zmianie. Dlatego też spodobało mi się odświeżenie koloru zielonego, będącego kolorem zaufania, o które tak dbamy w relacjach z klientami, pozostawienia motywu natury, który z kolei wskazuje na ekologię ważną zarówno w Fordata, jak i istotną dla mnie osobiście. I ostatnia rzecz to są ludzie. Od zawsze podkreślamy, że siłą naszej marki są ludzie, a nie tylko technologia i chcieliśmy, aby nowy branding to podkreślił.
Jak już jesteśmy przy wartościach, to powiedzmy tutaj naszym słuchaczom, jakie wartości i przewagi konkurencyjne uwypukla właśnie ten branding.
Ja przede wszystkim chciałabym podkreślić, że wartości Fordaty się nie zmieniły. To, co się zmienia z nowym brandingiem, to sposób ich komunikowania. Od zawsze naszą domeną jest szybkość działania, ponieważ jest ona ważna w branży, w której działamy, w branży fuzji i przejęć. Dlatego też Na przykład odbieramy telefony od klientów w 15 sekund, odpowiadamy maile na 15 minut, co jest szczególnie istotne, szczególnie jeśli klient przychodzi do nas z jakimś zgłoszeniem technicznym, żeby szybko dostał rozwiązanie na swoje zapytanie. Również sam data room udostępniamy klientom w 5 minut. Drugą rzeczą, która nas wyróżnia, jest to, że dążymy do tego, żeby budować z klientami długofalowe partnerskie relacje. Każdego klienta znamy z imienia, każdego klienta traktujemy jak klienta VIP. Nieważne, jaka jest skala transakcji, czy jaka jest wielkość organizacji, z której klient pochodzi. 77% naszych klientów pochodzi z polecenia i wydaje mi się, że to jest najlepsza wizytówka. I te rzeczy chcieliśmy podkreślić zarówno w nowym brandingu, jak i w nowym logotypie.
Mówiłaś, Ola, o szybkości działania, mówiliśmy o VIPS, obsłudze klienta. Skoro już jesteśmy przy FORDATAteam, mamy za sobą pokaźną sesję zdjęciową całego właściwie zespołu i będzie ona już widoczna właściwie w każdym aspekcie naszej komunikacji, takiej jak strona internetowa, jak social media, jak Google Ads, a nawet prezentacje dla klientów.
Zgadza się. Dziękuję, że o tym mówisz, Kasia. Ja może powiem w ten sposób. My chcemy być dla naszych klientów, chcemy być dla Państwa transparentni. Chcemy tym nowym brandingiem pokazać, kto stoi za marką Fordata, czy kim jest sławetne FORDATAteam. Dlatego też w nowej identyfikacji zdecydowaliśmy się zrezygnować ze zdjęć stokowych i pokazać zdjęcia naszego zespołu.
Tak, to był dość odważny ruch, bo przecież nie jesteśmy modelami, ale myślę, że świetnie się przy tym bawiliśmy. Mieliśmy okazję się zintegrować, pokazać, jacy jesteśmy. Ja uważam, że to był bardzo dobry ruch.
Mówiliśmy o kolorach, mówiliśmy o fontach, ale mamy za sobą też dużą zmianę w samym systemie Virtual Data Room. I to nie jest tylko zmiana pod tytułem fonty czy kolory, ale pokaźne właściwe zmiany technologiczne.
Tak, to prawda. My rozwijamy system od lat i robimy to bez względu na to, co akurat dzieje się w marketingu, ale tu faktycznie te zmiany zbiegły się w czasie. Właśnie wypuszczamy nasz nowy viewer do dokumentów, czyli komponent, który pozwala przeglądać dokumenty, jak i komponent, który odpowiada za ładowanie dokumentów. Jednocześnie pozbywamy się tak zwanych wtyczek do przeglądarek. I oczywiście przy okazji system też bardzo przyspiesza, w niektórych momentach bardzo radykalnie. Dla przykładu ładowanie 600 folderów zajmowało blisko 10 minut, w tej chwili będzie zajmowało 10 sekund. Także tak, system się zmienia cały czas. Dodatkowo zmieniamy technologię i na backendzie, i na frontendzie. Inwestujemy w bezpieczeństwo. Nie ustajemy w tym, żeby nasz produkt był coraz lepszy.
Co to tak właściwie znaczy dla naszych klientów?
Ja chyba powtórzę wszystko, co Ola powiedziała. No przede wszystkim te zmiany wpłyną na komfort pracy w naszym systemie i na szybkość działania.
To, co jest też bardzo ważne, to eliminacja wymagań technicznych, które są niezbędne do korzystania z naszego systemu. Właściwie teraz ograniczyliśmy je do zera. Użytkownik może korzystać z systemu w pełni na dowolnym urządzeniu, na telefonie i z systemem Android i iOS, bez konieczności instalowania jakichkolwiek dodatkowych komponentów i to na pewno jest bardzo duża wartość dla klientów. Myślę, że same zmiany brandingowe też są same w sobie przyjemne dla oka, więc one też podniosą po prostu przyjemność pracy z systemem. Natomiast to, co przede wszystkim się zmienia, to właśnie szybkość, na którą stawiamy zarówno w tym, jak pracujemy z klientami, ale też w tym, w jaki sposób działa nasz system.
Skoro już jesteśmy przy klientach, no to jak odebrali oni nowy branding? Czy mamy już jakieś newsy z rynku?
To, co zrobiło chyba największe wrażenie, to zdjęcia zespołu, szczególnie dla klientów, którzy pracują z nami od lat. Fajnie jest zobaczyć po prostu osobę, z którą się pracuje przy zapisie na formularz czy na reklamie Google Ads. Natomiast z mojej perspektywy też ważne jest to, żeby dla nowych klientów pokazać właśnie ludzi, którzy stoją za Fordatą, bo jeszcze raz podkreślę, zespół jest w naszej firmie najważniejszy, więc to jest rzecz, która zwróciła największą uwagę klientów, ale też sam logotyp, który jest ciekawy, unikatowy, ale też podkreśla te wartości, które w Fordata są ważne. Strzałeczka, która wskazuje na szybkość i literka F, która jest esencją Fordaty.
Bo Fordata to więcej niż technologia. I taki jest nasz nowy branding, takie jest nowe oblicze Fordaty, które już teraz możecie zobaczyć we wszelkich materiałach komunikacji naszej marki. Dziękuję Ci, Ola i Ola.
Dzięki, Kasia.
Dziękujemy, Kasia.